Partnerem kanału jest CHRONEO kropka p l, miejsce, gdzie kupisz od ręki nowe i używane zegarki Rolex, Omega, Cartier z gwarancją autentyczności.
Cześć, Mateusz z tej strony i zapraszam Was dzisiaj do omówienia najlepszych zegarków ze zintegrowaną bransoletą, które aktualnie są w produkcji. Jest to temat, który zasugerowaliście mi pod ostatnim odcinkiem, czyli pod recenzją zegarka Patek Philippe Nautilus, w której wspomniałem, że dla mnie ten zegarek ma problem designowy w postaci tego, że bransoleta, mimo że pasująca stylistycznie do samego zegarka, nie stanowi w nim, w mojej opinii, takiej spójnej całości, jak choćby w zegarku Audemars Piguet Royal Oak. Co wydawało mi się, że będzie odebrane jako coś kontrowersyjnego, ale zdaje się, że dość sporo z Was podziela ten pogląd. Sugestia, żeby nakręcić ten odcinek, bardzo mi się spodobała, bo jest to taki prosty, lekki temat, który chętnie omówię. Pamiętajcie, jeżeli macie jakieś zachcianki filmowe, chcielibyście, żebym jakiś temat poruszył, śmiało dawajcie znać, ja bardzo chętnie coś takiego zrobię. Ustalmy sobie tylko jedno. To nie jest ranking najlepiej wyglądających zegarków ze zintegrowaną bransoletą, ani tym bardziej najlepszych zegarków w tej niszy. A oceniał będę tutaj wyłącznie spójność całego projektu. Projektu koperty i projektu bransolety. Pamiętajcie, że jest to skrajnie subiektywne i nie stoją za tym żadne obiektywne czynniki, o których moglibyśmy dyskutować i wymieniać się spostrzeżeniami, czy tam podważać swoje argumenty, bo tu nie ma żadnych argumentów, tu jest jedynie moje osobiste spojrzenie na ten temat. Ja jestem bardzo ciekaw waszego spojrzenia, więc zachęcam do podzielenia się waszymi takimi rankingami. Tutaj skupiam się na swoim. Lecimy. A jeszcze jedno. Pomijam tutaj zegarki vintage, pomijam zegarki wycofane. Są to wyłącznie aktualne kolekcje. I dlatego pierwszy zegarek, o którym chciałbym wspomnieć, nie mieści się w tym rankingu, bo jest to Vacheron Constantin Overseas pierwszej generacji. Co prawda linia Overseas dalej w katalogu Vacherona istnieje, ale już w zupełnie innej formule. A właśnie ten pierwszy projekt, pierwszy design Overseas w mojej opinii był tym najlepszym, jeśli chodzi o projekt bransolety i koperty, które razem świetnie się uzupełniają. Jestem absolutnym fanem tych zegarków, zwłaszcza wersji z chronografem, która ma zaledwie czterdzieści milimetrów, gdzieś około jedenaście milimetrów grubości i wraz z projektem tej bransolety i tej koperty wygląda obłędnie na nadgarstku. Jest to jeden z takich zegarków, który planuję nabyć w niedalekiej przyszłości. Gdyby ten ranking obejmował zegarki już nieprodukowane, to myślę, że pierwsza generacja Overseas znalazłaby się na podium. Ale jako że skupiam się wyłącznie na aktualnych zegarkach, Jej w tej dziesiątce nie ma, aczkolwiek zasługuje na osobne wspomnienie. Miejsce dziesiąte na tej liście to Parmigiani Tonda P F, czyli najnowsze dziecko tej małej manufaktury, zaprezentowane ledwo parę lat temu jako takie odświeżenie designowe dla tej marki. Jest to zegarek, który w początkowym podejściu moim do tworzenia tej listy pominąłem z prostego powodu, takiego konstrukcyjnego. Jeżeli przyjrzymy mu się dokładnie, to zobaczymy, że to jest zegarek wykonany dość klasycznie. Czyli mamy tutaj zwykłe uszy, czy jak to nazwać. Tutaj moglibyśmy w teorii zamontować zwykły pasek, a bransoleta została tylko nieznacznie zmodyfikowana, żeby rozszerzać się przy, przy kopercie, żeby obejmować na szerokość całą kopertę. Ale później przypomniało mi się, że chcę tutaj oceniać design, a nie same konstrukcje. I jeśli chodzi o design, to tego zegarka nie umiem sobie wyobrazić z inną bransoletą. Próbowałem, w pierwszej mojej myśli przeszło mi tak, że pasowałaby tutaj taka y, bransoleta multilinkowa, taka jak jakieś, nie wiem, dziewięciolinkowe bransolety do Grand Seiko, czy choćby nawet coś zbliżonego do Jubilee od Rolexa, ale spojrzałem na to kilkukrotnie w myślach i stwierdziłem, że jednak nie. To, co Parmigiani tutaj dobrało, jest perfekcyjne. Spójrzmy na granie pustą przestrzenią, co jest takim motywem przewodnim dla designu tych zegarków na tarczy. Tarcze są bardzo minimalistyczne, jest trochę ornamentów w postaci tego karbonowanego bezelu i bransoleta dość podobnie to oddaje. Mamy szerokie, środkowe ogniwa i trochę więcej dynamiki na bokach tej bransolety i to tworzy właśnie z tą minimalistyczną tarczą bardzo spójną całość i ja jestem wielkim fanem tych zegarków, zarówno Time Only, jak i zegarków z komplikacjami. Jest to w mojej opinii jeden z lepszych nowych projektów w zegarkach w ostatnim czasie. Na miejscu dziesiątym umieściłbym Vacherona dwieście dwadzieścia dwa, czyli odświeżoną wersję zegarka z lat siedemdziesiątych, będącego odpowiedzią na projekty Geralda Genty, zegarka zaprojektowanego przez Jörga Heiseka, który w mojej opinii prywatnej jest najładniejszym zegarkiem z lat siedemdziesiątych. Jest to mój obiekt marzeń. Co prawda trochę nie widzę siebie w zegarku z żółtego złota. Czekam na pojawienie się dwieście dwadzieścia dwa w stali lub w złocie białym.
Na razie trochę nie mój budżet, ale jest to jeden z tych zegarków, o których marzę. A cały projekt jest to bardzo klasyczny, sportowy zegarek o biżuteryjnym charakterze, czyli coś takiego dość typowego dla zegarków pierwszej fali tych ze zintegrowaną bransoletą, które owszem były zegarkami sportowymi, ale wszystkie miały bardzo elegancki, biżuteryjny charakter i dwieście dwadzieścia dwa mocno wpisuje się w tę tradycję. Jest czymś jeszcze bardziej eleganckim niż choćby Patek Nautilus czy Royal Oak Jumbo, ale w bardzo dobrym stylu. Uważam, że jest to projekt bliski perfekcji w całej swojej formie oraz jedna z najlepszych reedycji zegarka, jakie widzieliśmy w ostatnich latach. Bo tutaj po prostu nic nie zostało zepsute, a jednocześnie zegarkowi została nadana taka nowoczesność, więc on nie wygląda staro, tak jak vintage'owe dwieście dwadzieścia dwa, ale zachowuje wszystko to, za co te zegarki były kochane. Na miejscu ósmym Tissot P R X, czyli zegarek z zupełnie innego krańca branży zegarkowej, ale uważam, że jeśli chodzi o spójność tego designu, to zasługuje on na najwyższe uznanie. Mimo że sam nie jestem fanem tego projektu, nie kupiłem do tej pory P R X-a i nic nie zwiastuje, żeby miało się to zmienić. Uważam, że temu zegarkowi trochę, e, trochę ten brutalizm zbyt mocno wszedł i nie jest to moja estetyka, ale doceniam bardzo ten projekt. I wykonanie tej bransolety, które nie stoi na najwyższym poziomie, w niczym tutaj nie przeszkadza. Stylistycznie, projektowo jest to skończony design, któremu no, ciężko by było cokolwiek zarzucić i nie wyobrażam sobie zastosowania tu jakiegokolwiek innego układu bransolety niż ten, jaki dostaliśmy. Więc kolejny z takich projektów w mojej opinii doskonałych i fajnie, że jest dostępny w, właśnie w takim budżecie. I tutaj być może niektórych Was zaskoczę, ale uważam, że wersja kwarcowa jest bardziej spójna z tą gładką tarczą. Ta gładka tarcza dużo lepiej pasuje do y, minimalistycznej formy zegarka i bransolety. Osobiście, jeśli miałbym kupić któregoś P R X-a, to wybrałbym automatycznego nie ze względu na mechanizm, tylko ze względu, że mnie się po prostu ta wafelkowa tarcza bardziej podoba. Ale jeśli oceniając design zegarka ze zintegrowaną bransoletą, to uważam, że forma kwarcowa z gładką tarczą jest tą formą domyślną, na której ten zegarek wygląda najlepiej. Na miejscu siódmym Czapek Antarctique, czyli dość nowy projekt od marki, która zresztą dość niedawno została reaktywowana, marki bez żadnej własnej historii, która bazuje na nazwisku legendarnego pierwszego wspólnika Antoniego Patka, z którym tworzyli markę Patek and Czapek.
Ale już pomijając tę udawaną historię, sam zegarek wygląda spektakularnie, a integracja tej pięknej koperty z bransoletą w postaci tych ogniw w kształcie litery C, które też mogą nawiązywać do pierwszej litery z nazwy tego producenta, to wszystko spina się spektakularnie. Jest to jeden z wygodniejszych zegarków, jakie miałem na nadgarstku, a bransoleta wygląda fantastycznie. Należy też zwrócić uwagę, przed jakim zadaniem stanęli projektanci Czapka, tworząc ten zegarek. Ja pamiętam wywiad C E O marki, w którym wspominał zebranie przed podejściem do projektowania tego zegarku i zarzuceniem takich wytycznych, że ma być to coś sugerującego, odnoszącego się do trendu zintegrowanych zegarków z lat siedemdziesiątych, a jednocześnie nie wyglądającego wprost jak żaden z nich. I myślę, że to się tutaj bardzo dobrze udało. Na miejscu szóstym Chopard Alpine Eagle, czyli zegarek, który na tę okazję właśnie dzisiaj założyłem. Zegarek, o którym wspominałem w recenzji Nautilusa, którego bransoleta jest dyskusyjna. To trzeba przyznać. Nie każdemu się podoba. Jest to nawiązanie do modelu Saint Moritz sprzedawanego przez Choparda w latach osiemdziesiątych, który był ultra brzydkim zegarkiem. I ja miałem wielkie wątpliwości, gdy zobaczyłem projekt Alpine Eagle po raz pierwszy. Oczywiście zwróciła y, moją uwagę tarcza, ale później to spojrzenie na bransoletę, na te klocki poukładane na jej środku. Przyznam, że do dziś nie umiem się odnaleźć i nie umiem sobie tak do końca zdania wyrobić na temat tej bransolety, ale jeśli chodzi o sam projekt, o zintegrowanie tego wszystkiego z kopertą, o spójność całego tego designu, to tutaj wątpliwości nie mam. Jest to jeden z najbardziej właśnie spójnie zaprojektowanych zegarków obecnie dostępnych na rynku. Im dłużej go noszę, tym bardziej przekonuję się do tego rozwiązania. Czasami owszem, spoglądam na niego i mam takie, no, że nie wiem, <laughs> ale mimo wszystko w moich oczach ten design powoli rośnie. Pewnie jest to związane z posiadaniem tego zegarka. Może po jego sprzedaży będę miał inne zdanie na ten temat, na temat tego, czy on mi się podoba, ale jeśli chodzi o sam projekt zegarka ze zintegrowaną bransoletą, to on został zrealizowany zgodnie z takimi wytycznymi, jakie ja sobie wyobrażam, że powinny stać przed projektantami takich właśnie zegarków. Całość stanowi spójną jedność, której nie sposób rozerwać.
Na miejscu piątym, być może zaskoczenie, Omega Constellation. Linia troszeczkę zapomniana, niepamiętana jeszcze do niedawna przez samego producenta. Co prawda otrzymaliśmy taki powrót zegarków Omega Constellation. Nie nazwałbym tego powrotu w chwale, bo te zegarki nadal mają, nadal, teraz mają. Te zegarki teraz mają jedną dyskwalifikującą je wadę, czyli grubość. Do tego pięknego, osiemdziesiątowego projektu w dobrym znaczeniu tego określenia grubość ponad dwunastu, prawie trzynastu milimetrów zupełnie nie pasuje. A jest to przepiękny, świetnie przemyślany projekt, który wygląda oszałamiająco, gdy patrzymy te, na te zegarki właśnie tak, choćby po zdjęciach, czy trzymając je w ręku. Niestety czar pryska troszeczkę po założeniu na nadgarstek, ale oceniając tutaj wyłącznie design zintegrowania zegarka z bransoletą, myślę, że tutaj należą się wielkie propsy za to, co Omega ma w swoim katalogu. I szkoda, i nie rozumiem, czemu nie jest to właściwie wykorzystywane, zwłaszcza w ostatnich latach, gdy e, te zegarki ze zintegrowaną bransoletą zaczęły przeżywać swój szczyt popularności. Czemu zrobili ten jeden mały kroczek w postaci odnowienia tej generacji, tej linii zegarków, ale no myślę, że tam nie pracują ludzie, którzy są totalnie oderwani od tego, czego rynek oczekuje i mogli wykonać tutaj krok dalej i zaopatrzyć je w mechanizmy, które by podkreślały wyjątkowość tego zegarka, a nie rujnowały cały design. Bo jest tu taki ukryty zwycięzca w tym wszystkim, niewykorzystany. Jest to koń, na którego sam bym stawiał, jeśli byłbym człowiekiem decyzyjnym w zarządzie Omegi. Ta linia powinna być lepiej wykorzystana. Jest wykorzystana średnio. Fajnie, że cokolwiek zaczęło się tutaj dziać, że mamy znowu nowości z linii Constellation, ale daleko temu do wykorzystania pełnego potencjału. Na miejscu czwartym zegarek Bulgari Octo Finissimo. Perfekcyjny od A do Z, jeśli o mnie chodzi, jeśli chodzi o ten design. Tutaj się po prostu wszystko zgadza. I tutaj właśnie, w przeciwieństwie do Omegi, projektanci Bulgarii bardzo dobrze rozumieją, jak grubość zegarka wpływa na odbiór całego projektu. I nie mówię tutaj o tych rekordowo cienkich zegarkach, mówię o tych zwykłych. O tej zwykła wersja, która ma, nie wiem, sześć milimetrów, pięć milimetrów.
I właśnie dzięki temu to wszystko się tak ładnie spina. Octo było zegarkiem projektowanym pierwotnie w, w marce Gerald Genta, która została przez Bulgari wykupiona, ale wbrew temu, co część internetu powtarza, to nie jest projekt Geralda Genty. On został tam w jego firmie projektowany, ale bez jego osobistego udziału. Niemniej nawet jeżeli ten udział by był, to trzeba zaznaczyć, że to, co Bulgari od Genty przejęło, to był taki mały potworek. W modelu Finissimo zostało to doprowadzone do czystej perfekcji. Zgadza się tu wszystko. Rozmiary, grubość, grubość zegarka, grubość bransolety, sposób, jaki to pracuje na nadgarstku, lekkość całej tej konstrukcji. Jeden z najfajniejszych zegarków w ogóle dostępnych na rynku. Na miejscu trzecim H. Moser and Cie Streamliner. Zegarek również dość świeży, zaprezentowany kilka lat temu, jakby wykorzystujący poniekąd koncepcję bransolety znaną z zegarków Ebel, ale wynoszących tę integrację na zupełnie nowy poziom. Takich odczuć dotykowych, zakładając ten zegarek, macając go w palcach, mam wrażenie, że jest to wręcz najbardziej organiczna integracja zegarka z bransoletą, jaka występuje na rynku. I spójność tego całego projektu jest po prostu fenomenalna. Tam nie ma żadnej prostej krawędzi. Całość sprawia wrażenie perfekcyjnej integracji. Co tym bardziej rzuciło mi się w oczy, gdy zobaczyłem limitowaną wersję złotego Streamlinera z tekstylnym paskiem. Ja pamiętam, odbyłem taką dyskusję z szefem marki na temat tego, dlaczego nie oferują pasków do Streamlinera, gdzie ja bardzo mocno obstawałem po, przy tym, że klient powinien mieć wybór, na co usłyszałem odpowiedź nie. <laughs> Teraz już rozumiem, miał rację. Zobaczyłem Streamlinera na pasku i wiem, że ten zegarek powinien zawsze występować na swojej bransolecie. Jeden z najfajniejszych projektów w ostatnich latach designowo. Ja nie umiem się określić względem tego zegarka. Czasami uważam, że wygląda genialnie, czasami myślę, że jest trochę przesadzony. Bardzo chciałem mieć jego wersję z miedzianą, czy tam łososiową tarczą, jakkolwiek by to zwać, ale nie udało mi się go kupić. Ostatnio wyszła wersja z małą sekundą, która dostępna jest wyłącznie dla dobrych klientów marki, jakim jeszcze nie jestem, więc ja na swojego Streamlinera grzecznie, cierpliwie czekam. Mam nadzieję, że kiedyś ten moment nadejdzie. A w międzyczasie polecam każdemu z Was zainteresowanie się tym zegarkiem i skorzystanie, jeżeli nadarzy się taka okazja, z wzięcia go do ręki. Bo sposób pracy tej bransolety i sposób, jak to wszystko ze sobą gada, Tutaj należą się wielkie brawa. A na miejscu drugim Piaget Polo, czyli lata osiemdziesiąte w pełnej krasie. Zegarek krzykliwy do bólu, a co ważne, kontynuujący język stylistyczny tych pierwszych zegarków Polo. Taki bardzo kontrowersyjny, ale jeśli chodzi o ocenianie integracji bransolety z kopertą, z tarczą, ze wszystkim, to nie wiem, czy to nie powinien być na miejscu pierwszym umieszczony egzemplarz. Wystarczy na niego spojrzeć, żeby zrozumieć, co mam na myśli. I umieściłbym go na miejscu pierwszym, gdyby nie pewna oczywistość. Prawdopodobnie wynika z mojego obycia z tym designem, z, z faktu, że towarzyszy mi od tak dawna. Jest to oczywiście Audemars Piguet Royal Oak. Zegarek, który został zaprojektowany, stworzony perfekcyjnym od pierwszego strzału. Przynajmniej ja tak to widzę. To nie jest mój ulubiony zegarek. Nie jest zegarek, o jakim ja marzę. To jest zegarek, którego ja nigdy nie kupiłem, mimo że miałem kilkukrotnie okazję. To chyba nie jest zegarek dla mnie. Ale wizualnie, jeśli chodzi o projekt jego jako zegarka ze zintegrowaną bransoletą, to jest to niedościgniony wzór w mojej opinii. I nic tutaj innego znaleźć się nie mogło. Tak jak wspominałem wam już w recenzji Nautilusa. On jest wszystkim tym, czym Nautilus nie jest, ale przede wszystkim jest projektem spójnym, gdzie bransoleta i koperta jest jednym bytem, nie dwoma osobnymi. Owszem, można byłoby tu silić się na jakieś kontrowersje, tak jak mówiłem w przypadku zegarka Piaget Polo i wstawić Polo na miejscu pierwszym, ale nie byłoby to do końca uczciwe z tym, co naprawdę myślę o tych zegarkach. Jeśli chodzi o zintegrowaną bransoletę, to Royal Oak zawsze będzie referencją, do której wszyscy inni muszą się odnosić. A co więcej, uważam, że te zegarki z czasem nic nie tracą. Kale-, kolejne, y, nowe generacje wyglądają tylko lepiej. Stare Royal Oaki stylistycznie dalej równie dobre, ale nowoczesne techniki wykonania, wykończenia tylko dodają do spójności całego projektu. Bo dzisiejsze możliwości wykonania takich perfekcyjnie ostrych cięć, polerek, szczotkowań bardzo służą temu projektowi. Nic nie świeci tak jak Royal Oak. Coś takiego usłyszałem kiedyś w butiku od Audemars Piguet i jest to sto procent prawdziwe. Ten zegarek widać z bardzo daleka, <laughs> nic tak światła nie odbija, co może być wadą, owszem, ale w mojej opinii bezapelacyjny numer jeden na tej liście. Dziękuję Wam za obejrzenie. Tak jak wspomniałem, chętnie poznam Wasze typy i jeśli macie jakieś sugestie dla podobnych list, jestem otwarty. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia następnym razem.